Ej, stary, co tak długo?
Na wakacje jadę, stary, muszę się podobać chyba, nie? Muszę się dobrze jakoś wystylizować, ubrać. Dobra, jestem gotowy.
Dobra, napisała, że
Jak oceniasz?
10 na 10.
Od 1 do 10, stary.
10 na 10.
Jak pójdę do klubu, nie mogę powiedzieć gdzie. Będzie okej, myślisz?
Idealne.
<laughs> Tak.
<laughs> Ale tył też się ubiera.
Co? Czym się ubiera? <laughs> Co? Ty masz problem.
Zobacz, zobacz sobie tył.
No jak? Co jest, stary, nie tak? Jak oceniasz moją stylówkę? A właśnie, muszę...
Naprawdę fajne.
O, mogę bez majteczek faktycznie. Nie wiem, jak ja mam to ściągnąć. No mówię ci poważnie. Patrz, to się... Wytnie się to dźwięku. Dobra, jakoś to...
No nie. No.
Jest, udało się. Można! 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 Kurwa, pewnie kurwa. Robimy, stary, facet.
Dobra, czekaj, czekaj, tutaj telefonik sobie wezmę.
Zrobię wam, co?
No, bez telefonu średnio by było zrobić zdjęcie.
No, raczej średnio, średnio.
Dobra, robimy.
No już taki jeden był dzisiaj. Trzymaj.
Super, stary.
Spoko.
Co tam?
Kurwa, zajebiście.
Jasne, stary. Dzięki, stary. To robimy. To musicie telefon dać, wiecie, bo niektórzy zapominają o telefonie.
No. <laughs>
Z łapami, co?
Trzymaj.
Dzięki, panowie. Wzajemnie, wzajemnie. Co tam, stary, jak tam?
Dobrze, dobrze, właśnie jakoś to idzie w sumie. Właśnie ostatnio miałem taki...
Masz głos jak mój kolega. Tak? No, tylko nie pamiętam który, ale wiem, że mam takiego kolegę, co ma identyczny głos jak ty.
To nieźle. Dawaj.
Super, my też akurat, my dzisiaj, wiesz, film z Rybsonem nagrywamy. Nie wiem, czy wiesz, co to jest Rybson.
Tak, wiem jak jest.
Więc mówię, a kurwa, nagram przy okazji kilka filmów sobie wrzucę fajnych.
Rozumiem, zajebiście.
Więc będzie okej. Dobra, lecimy na siłkę. Dzięki, stary. I miłego. Do zobaczenia. No co, o kurwa, wybuchnę. Dobra. <laughs> Dziękuję. Dobry rozmiar?
No mówię, idealny rozmiar.
Super. Ja bym nie wrócił taki sam, albo przynajmniej z takim stanem dziewictwa. Ten sam rozmiar, stary, ale pasują, dlatego się nóg nie robi. <laughs> Dlatego nóg nie róbcie, tylko górę. A to jest Ema, żeby nie było. To jest MK, nie oszukałem. Po prostu jestem... Aż kurwa. Estetyczne zakupy. Witam was w nowym vlogu YouTube. Dzisiaj zrobimy sobie estetyczne zakupy, bardzo ciężki trening. Czego? Pleców dzisiaj zrobimy, bardzo ciężki trening. Ale najpierw pojechałem sobie do galerii, nigdzie, nikogo nie przygotowałem, że to będę. Zobaczymy co i jak, myślę, że będzie fajnie. I idę nagrywać film z Rybsonem, który zobaczycie niedługo. Więc będzie zajebiście, tyle mogę wam powiedzieć. What's poppin', what's crackin', to są sneakersiki ładne. Uwielbiam buty, serio uwielbiam buty, ale problem jest taki, że na razie zbieramy na mój sklep. Znaczy już w teorii mam trochę odłożone na ten sklepik. Ale patrz, jakie ja mam grzyby, stary, już pokazywałem.
Jak coś jakaś firma, sklepik instagramowy chce mi dać buty, to je przyjmę. <laughs> Ja jestem ulubieńcem Yeezy i nie obchodzi mnie, że o, już są przehypowane te Yeezy. Mi się podobają bardzo Yeezy. Zawsze byłem fanem Yeezy. Ja te Yeezy mam z pierwszego dropu, pierwszy raz kiedy wyszły te Yeezy. Naprawdę, dlatego one są w takim stanie, bo one pierwszy raz kiedy je miałem. O, ale bullshit. Ja mam nie swoje koszulki. Ej, nie kupujcie bullsów, nie kupujcie bullsów i nie kupujcie czapek, bo będą moje niedługo w moim sklepie. Ale dlatego nie kupuję tego. Ale sneakersy możecie kupować fajne, jeżeli wam starczy na sklepik. 150 zł będą oversize'y z najlepszej jakości, jaka istnieje. A czapeczki do 100 myślę, że się zmieścimy, ale musicie chwilę poczekać.
No możesz nam zrobić.
Dobra.
No, bo jesteś moim idolem.
Dzięki, stary. Dzięki.
Trzymaj.
Dzięki, dzięki.
Wszystkiego dobrego. Dzięki. Na razie. Power of Aesthetic to się nazywa? Czy jak to się nazywało? Chyba Power of Aesthetic. Ale to chyba już powoli się staje normalizowane. Power of Aesthetic. Kurwa, nie spompuję się tak, za mało tych pompek będzie. Muszę powoli robić, czekaj. Kurwa, nie no, za mało tych pompek, żeby zrobić. Ja bym tu musiał 2 dni pompować, żeby się napompować. Chuj, dobra, jakoś się to zrobi. Nie nagrało się, jak gadałem z widzami, ale trudno. Teraz Power of Aesthetic szybkie. Na szybciora, czekaj. Będą skrzydła? Skrzydła nie. Jak ja mam się tu ustawić, stary?
Na Arnolda.
Arnolda? Ale Arnold miał kurwa milion post. <laughs> Tak Arnold stał. Dobra, kurwa. Dzięki. Nie chodzi o taki koronkowy, stary, chuj. Słuchajcie, tutaj mam TikToka w ogóle. Jak widzicie zawsze mojego TikToka, to kopiujcie linki. O, kopiujcie linki, piszcie komentarze, zapisujcie, podajcie dalej, bo to zwiększa zasięgi i wbijamy 200k. Ale o czymś innym chciałem powiedzieć. Teraz właśnie siedziałem, bo jesteśmy tu od godziny i mówię, kurde, coś mało ludzi się podbiło. I podbiła do mnie dziewczyna, która mówi, że robię świetne filmy, dzięki za motywację sobie poszła. Ja trochę byłem taki w szoku, więc jej po prostu podziękowałem sobie, poszła, nie zdążyliśmy pogadać, więc chciałem ją pozdrowić i podziękować, jest to bardzo miłe i sorry, że ci nie podziękowałem, ale sobie poszłaś i ja byłem w szoku, tak szybko to się stało.
Jo! Zrobię, zrobię, zrobię. Jo!
Chcecie?
No zrobię, zrobię wam, zrobię wam.
Ja wam wszystkim mogę zrobić, jak chcecie.
O, zrobimy wszyscy tutaj.
Macie jeszcze.
Dobra.
Dawajcie teraz wszyscy. Dobra.
To dajcie telefon. Zrobiłem snapowę, no ale...
Tak jakoś.
Nie, spontan totalny.
A ja przed chwilą mówiłem, że coś mało dzisiaj osób jedzie. Kupiło. Cześć. Jasne, że można, nie ma problemu.
Co, mogę zjadać?
A jak chcesz? Możemy tak i tak, jedno tak? A jedno dodawaj. Dzięki bardzo. Do zobaczenia. Obejrzyjcie nowy film, bo dzisiaj dodałem, jest fajny.
Ej, a powiedzieli, gdzie jest toaleta?
Nie powiedzieli, gdzie jest toaleta.
A i spieprzyli...
Chuje mnie oszukali.
Dawaj do nich, gdzie oni poszli?
Gdzie oni kurwa są?
Gdzie oni poszli, widzieliście?
Mieli mi powiedzieć, gdzie jest toaleta. Gdzie jest toaleta, stary? Pomożesz mi?
Toaleta? Nie mam pojęcia.
A wy nie jesteście stąd też?
Kurde, gdzie jest toaleta?
No i stary, to ja będę po gaciach to kurwa. Dzięki, dzięki bardzo.
Chodź do windy, co? Do windy, tam jest zamknięte.
Dzięki, na razie. W windzie mam się wylać? Kurwa, ja się...
Nikt nie będzie widział.
A chuj, tutaj się wylać.
Biuro administracji to chyba dla nas.
Administracyjne, kurwa, to jest...
A to jest normalna winda dla ludzi?
Ja pierdolę, nie będę lał pod ścianą. Byłem dla was miły. Zrobiłem z wami zdjęcie, pogadałem, zbiłem pionę. Mieliście mi powiedzieć, gdzie jest toaleta, uciekliście. Jestem zawiedziony. <laughs> Nie wierzę w moc estetyki powoli. Jestem smutny po prostu. Kameruję się, tak? Czekaj. Wakacyjny must have. Widać mnie dobrze?
Widzę się świetnie.
Jestem świetny, czy ty jesteś świetny? Ty jesteś świetny. Nie, ja jestem świetny. Ty, widzu, jesteś świetny, zapamiętaj to. A teraz co innego. Wakacyjny must have. Będzie wyprawa bogów, będą estetyczne wakacje na kanale. Kurwa, zobaczycie z kim. Mogę wam tylko malutko zaspoilerować im, czy nie?
Nie ma co.
Jest to właśnie.
Niech czekają, niech czekają.
Ale ja bym... Nie, w sumie powiedziałbym jedno słowo. Użyłbym słowa określenia tej osoby, która ze mną jedzie i by każdy wiedział, o kogo chodzi.
Nie, ale to na spokojnie trzeba, wiesz.
Dlatego nie mogę, ale myślę, że się dużo osób może domyśleć z kim. Glow Body Balm? Nie chcę body balm.
Weź sobie jakieś przeciwsłoneczne. Tu masz takie kremiki.
No, ale ja jestem opalony dość, więc...
No to mówię, weź przeciwsłoneczne.
To ja bym chciał taki, żeby się bronzer. Z bronzerem, to jest UV z bronzerem? Przyspieszacz. Infinity Bronzer. Very water resistant, tap and protects. Australian Gold? O kurwa, 39 zł. Ja pierdolę. Ale ja na tym filmie zarobię tyle. Ej, słuchajcie. <laughs> Słuchajcie, widzowie. Bardzo proszę oglądać film do końca.
Oglądajcie reklamy.
Nie możesz tak mówić. Możesz tak mówić. Oglądajcie film do końca. Naprawdę, bardzo was proszę, żeby <laughs> się zwróciło za bronzer Australian. Bardzo was proszę, okej? Co jeszcze mogę kupić fajnego?
Stary, na co ty tak patrzysz?
Lubię, kurwa, odbyty. Jak wiecie, wyleczyłem cerę. Teraz mam młodą buźkę, bo to jest... Jak to się nazywa? To jest powinność estetyczna. Czekaj, to tam to powiem.
Powinność estetyczna. Pamiętajcie, estetyka to nie jest tylko sylwetka, to jest wszystko. To jest wasza buźka, wasza fryzura, wasze ubrania. To jest wszystko. Dlatego pokażę wam w sumie, chcecie dowiedzieć się, jak ja zadbałem o cerę, wyleczyłem trądzik, jak ja zachowuję młodą ciągle buzię, która nie pasuje do sylwetki, to kurwa, co możecie zrobić? Napiszcie w komentarzu Natan Marcoń, powiedz, jak wyleczyłeś trądzik i twoja cera stała się świetna. Jak naprawdę napiszecie tak długi komentarz, to szacun dla was i odpowiem wam na komentarz. Nie przypnę serca, tylko odpowiem wam na komentarz, jeżeli napiszecie aż taki długi, jak wam powiedziałem. Bo kurde, to strasznie podbija zasięgi, a powiem wam, że używam dość sporo rzeczy, łykam dość sporo rzeczy, żeby fajnie wyglądać. Fajnie. W moim obeznaniu fajnie, bo to nie każdemu się może podobać, wiadomo. Także po prostu wam o tym powiem niedługo w filmie. I tak się pojawi, ale dajcie łapkę w górę, to wtedy będzie szybciej. Jest jakieś światło? Za dużo, za dużo. Zawyża. Chyba że... Stay Sigma. Stay Sigma. Nie patrz kurwa tam. Stay Sigma. Nie mogę powiedzieć co, mam nadzieję, że w lustrze było widać, ale Stay Sigma. Ty byłem w Contigo przed chwilą, nie? I dostałem karteczkę z kodem rabatowym 10%. A se możecie sprawdzić, możecie sobie to ogarnąć, ale dostałem, patrzcie, co mi pani napisała na karteczce. Nawet nie widziałem tego.
Pokaż ten uśmiech, pokaż jaki ładny.
Jest szpetny. <laughs> Kto napierdoli? Nie no, ja idę do tej pani za 3000 polubień pod tym filmem i komentarzy pod tytułem Natan, idź do tej pani i wyznaję jej miłość, się oświadczam jej. Przysięgam. Jak będzie 500 komentarzy, idź do tej pani Natan, idź do tej pani Natan, to ja się jej oświadczam. A teraz idziemy nagrać film z Rybsonem, a potem pokażę wam, jak robimy ciężki trening pleców, bra. Ej, to musi być malutka scenka.
Tu jest ładnie.
Igor, daj mi zdjęcie. Kurwa, na TikToku ciągnąłem, nie sądziłem, kurwa, że tak.
Dzięki, stary.
Że tak.
Czekaj, ja się odsunę, nie?
Sorry, że się nie powiem.
A to teraz na trening idziesz?
No, wiesz co będziemy... Bo ja akurat w Katowicach coś nagrywałem, to zrobię ci szybki trening sobie tutaj. Potem jeszcze coś ponagrywamy.
Chłopaki.
Dzięki bardzo. Ile masz wzrostu, stary?
1,95 m jakoś.
No to kurwa, ja mam 1,87 m jakoś, więc kurwa, jestem smutny przez to, że ktoś jest wyższy ode mnie, ale dobrze. Dobrze, nie można być idealnym, wiadomo. Ty jesteś idealny, pamiętaj. Jesteś idealny, stary, pod każdym względem. Musisz to pamiętać zawsze. Jak urosnę kilka centymetrów, to już będę.
Ale wiesz, po czym poznaję? Po tym, co nie?
No, po tym, nie?
No, po tym. Ale tak już te włoski skojarzyłem, to...
Bo włosy mam inne trochę, zmieniłem.
No, no.
Masz powerbanka?
Mam, trzeci raz się pytam.
Sorry. Jak się spóźnialski nazywa człowiek. Tyle mogę powiedzieć. Jak oceniasz dzisiejszy dzień?
Bardzo udany, produktywny.
Bardzo produktywny.
Tak.
Najlepszy dzień to jest na świecie. Produktywny, jak od godziny 8 robisz coś do... Kurwa, to która jest godzina? 23:34, nie?
34, no.
Wracamy z Katowic. Nagrywaliśmy film z Rybsonem. Z Rybsonem film zobaczycie prawdopodobnie po Moje Życie. Moje Życie jest w sobotę, więc oczekujcie. A film z Rybsonem, bo robimy z Rybsona Bestię, pojawi się na kanale prawdopodobnie niedługo, w przyszłym tygodniu może. Więc oczekujcie, bo będzie to super film, a my lecimy. Widzimy się w sumie teraz na plecach. I proszę was, jeżeli jesteście już w tym momencie, żebyście napisali mi szczerze, co sądzicie o tych filmach. Czy wam się podobają, czy nie, bo jestem ciekawy, czy taki format wam się podoba nowy, bo lubię to robić i jak wy lubicie to oglądać, to będzie mi miło, jeżeli szczerą swoją opinię napiszecie na temat tego filmu. Wyprodukujecie się trochę i napiszcie teraz w tym momencie, jak to oglądasz, żeś mi napisał komentarz. Chociaż miło, że się film nie skończył. I pokażę wam, jak rosną mi plecy dzisiaj na siłce. Nie wiem, czy na City czy na Smarcie, zobaczymy. Nie pokazałem wam, co kupiłem, teraz wam pokażę. Spodnie na wakacje. Zwykłe dresiwa, chyba z nowej ery. Ta, emeczki. Tej różowej koszulki nie kupiłem, sorry, ale trochę była nie taki rozmiar. I najeczki takie szorciki. Potrzebuję takich spodni. Dużo kupiłem kosmetyków. Dużo kupiłem jakichś do twarzy rzeczy, różnych pierdół. Dużo suplementów ze sobą będę brać na te wakacje. Białeczko może ze sobą wezmę. Jeżeli chodzi o dietę, to nagram film, jaką mam dietę w tych... O, nie mogę powiedzieć gdzie. Już chciałem powiedzieć gdzie. Ale zobaczycie, bo jadę w fajne miejsce z fajnymi osobami i tyle. A teraz widzimy się już w następnym dniu. I fajnie, że do mnie podchodzicie, normalnie sobie gadamy na luzie, śmiesznie jest. Podchodźcie zawsze. Jest was bardzo dużo i się cieszę. Pozdrawiam bardzo serdecznie. We are going to the gym, mom. Mama, chodź, idziemy na siłownię.
No.
Zawieź mnie. Zawieź mnie.
Weź swój klucz.
Dobra, koniec odklejki teraz. Słuchajcie, nie wiem, co się stało, ale chcę pozdrowić starszego gościa, który do mnie teraz tutaj podszedł. Powiedział dzięki za motywację, że ogląda mnie od lutego. Jeżeli to oglądasz, niebieską koszuleczkę miałeś, to pozdrawiam cię bardzo serdecznie. To tak wygląda. Ale po prostu jeden z takich starszy sort, że mnie ogląda. Dużo jest takich osób, dlatego dziękuję i pozdrawiam serdecznie. A teraz zrobimy trening ciężki pleców. Wytłumaczę wam mniej więcej, jak to wygląda moje podciąganie. Podciągam się szerokim chwytem, mógłbym się podciągnąć na 20 razy, ale wolę podciągać się 12, 8 razy, 4 serie i od razu przejść Do ching, cią, podciągania, jakoś tak to się nazywało na tych wąskich chwytach, bo to działają inne troszeczkę partie w plecach, inne części pleców, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Więc wolę to fajnie przetrenować i to fajnie przetrenować. Przerwy to jest, w podciąganiu mam 30-60 sekund, dlatego tych powtórzeń wolę zrobić mniej niż zrobić duże, zrobić długą, długą przerwę, bo ja ćwiczę pod estetykę. I film jak ćwiczyć pod estetykę też się pojawi niedługo. <laughs> Właśnie, jeszcze jedna kwestia, bo ostatnio powiedziałem, że MyProtein kod estetyka prawdopodobnie macie 40% zniżki i dużo osób napisało, czemu oszukujesz? Nie było 40%, tylko 15%. Mordo, powiedziałem, że wtedy, kiedy nagrywałem film, bo ja nagrywałem wcześniej, prawdopodobnie było 40% zniżki, a teraz ta zniżka jest 15%, także jeżeli wpisujesz ten kod, to przecież widzisz, że jest 15%, a nie 40%, więc czemu powiedziałeś, że to jest oszustwo? Po prostu sorry, myślałem, że dalej jest 40, ale spokojnie, niedługo będą jeszcze większe promocje, bo negocjuję trochę warunki. A ta firma jest świetna, więc cieszę się, że wszystko idzie dobrze i moc estetyki trwa.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my
Plecy będzie trzeba poprawić na masie, bo trochę są zaniedbane, ale mi kurwa serducho wali, wziąłem dwa reapery i ja pierdolę. Dobra, jak 30 sekund minie, to, bo to była ostatnia czwarta seria teraz podciągania, dlatego zrobię trochę mniej. Jak mi wali serducho. Kończ tą redukcję, bo nie chcę już tej kofy przyjmować wszystkiego. Teraz lecimy na cią cią.
Says, hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Ale nie jest źle.
Please,
Znalazłem cię, także jeszcze raz bardzo dziękuję, chciałem powiedzieć.
Dzięki.
Jeżeli chodzi o mój trening pleców, dzisiaj będzie bardzo ciężki trening. Zrobimy wiosłowania. Macie cały mój trening w sumie pleców teraz dam wam w opisie, żebyście mogli sobie zaglądnąć, jak wygląda mój aktualny trening pleców, który będziemy zmieniać, jak wejdę na masę. Będę wam to tłumaczyć wszystko po prostu, więc teraz czas na... Jeszcze przed hardstylem i napieprzaniem ostrym. Szeroki chwycik do klaty. Teraz mam taki rozgrzewkowy, ale chcę o tym powiedzieć, że przed wiosłowaniami zawsze sobie to zróbcie. To w teorii też przed wyciskaniem na klatę powinniście to zrobić, ale ja nigdy tego nie robię. Bo fajna to jest forma rozgrzewki plus ćwiczenie, więc keep grinding i teraz zrobię hardstyle, ale to zawsze trzeba tak zrobić właśnie, że coś tłumaczę i jak mówię hardstyle, to trzeba zajebać muzę teraz.
Lord, give me a sign, a Sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update that shit.
Ja tutaj robię bez pasa ogólnie plecy, zawsze robiłem z pasem plecy, ale jestem na redukcji, więc zapomniałem kilka razy pasa i stwierdziłem, że go nie potrzebuję, bo w miarę pilnuję techniki, tych ciężarów nie ma dużo. Teraz 70 na 12 taką rozgrzewkową. Do 100 dojdę na 8 maksymalnie, a na masie kurwa to 120 lata, więc wtedy pas jest potrzebny, bo ta technika też pewnie kuleje. No i kurwa, rozjebie mnie po tej przetreningówce. Ja zaraz zemdleję, <laughs> ale chuj. Lecimy dalej i nie śpimy.
Give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
Dogrywam to trochę w inny dzień. W sumie nie wiem jaki, ale za około 5 dni nie jest moje finałowe wcielenie, ale nagrywam moje finałowe wcielenia, bo trochę o 2-3 dni mi to spadło. Także dzisiaj muszę kalorie podbić i zrobię to węglami już trochę podbiłem, ale chodzi o to, że na te ostatnie dni nie mogę używać soli, pić dużo wody muszę i potasu dużo przyjmować. Dlatego makrelę muszę zjeść, bo się przeterminuje, a ona ma dużo soli, a nie będę mógł jeść tej soli, także muszę ją teraz wdupić. O kurwa! 300 kalorii ona ma. Będzie bardzo dużo tych kalorii. Ale trudno, we are gonna make it. Także jemy to i koniec z solą, dużo wody, koniec ze słodzikiem, koniec kawy, dużo cardio. No robimy to. Forma życia czeka, forma nie poczeka, pamiętajcie. Są rzeczy ważne i ważniejsze, a forma jest najważniejsza. Także lecimy z tym i odpocznę od jedzenia, odpocznę od trzymania diety niedługo na wakacjach. Znaczy będę dalej trzymać dietę, ale nie aż tak restrykcyjną. Będę sobie pozwalać trochę więcej, także teraz jest moment, żeby pokazać to, na co ciężko pracowałem i to, że Trzeba po prostu to zrobić i tyle w temacie. Dzięki za obejrzenie tego filmu i jeżeli dotrwałeś do końca, napisz komentarz o treści Wataha, a przypnę ci serduszko. <laughs>